No, jesteśmy w Strącznie, to jest miejscowość, wioska na, w trasie na Gorzów, <clears throat> droga krajowa dwadzieścia dwa, <clears throat> jakieś cztery kilometry od Wałcza. I z tej, miejsc-, z tej wioski Strączno musimy skręcić, o właśnie, tak jak tutaj jedziemy, na miejscowość Nakielno, notabene piękną, taką letniskową miejscowość z dojściem do jeziora Bytyń, największego chyba tutaj jednego, albo jednego z większych na Pojezierzu Wałeckim.
A jedziemy w ciekawe, bardzo niesamowite miejsce, gdzie co, co zobaczymy?
To jest... Zobaczymy magiczną górkę. E, miejsce, w którym znajduje się taka anomalia magnetyczna czy grawitacyjna, e, gdzie przedmioty e, kuliste, nie wiem, <laughs> zobaczycie, tak, butelka, czy, czy nawet cały samochód, wbrew po prostu temu, co widzimy, porusza się sam pod górkę.
Butelka, butelka, czy nawet samochód. I to jest właśnie niesamowite. Jedziemy to sprawdzić. Mamy butelkę, jedziemy samochodem i zobaczymy, czy faktycznie
O, i tutaj skręcamy na miejscowość Rutwice. O, i jest nawet czarodziejska górka.
Czarodziejska górka, już pokażemy.
jeden przecinek dziewięć kilometra.
Dobra.
Cauenberg. Tak, no różne tam na ten temat były, były opracowania, nawet tutaj kiedyś ponoć jakiś przyjechała ekipa naukowców. E, z tego, co mi w tej chwili wiadomo, to nie jest to do końca chyba zbadane. Nie wiem, czy celowo, żeby tu podnieść jakąś atrakcyjność tego miejsca, czy niektórzy mówią o złudzeniu optycznym, że drzewa rosną jakoś inaczej. Natomiast jak zobaczysz za chwilę, drzewa są wycięte i, i tam się nic nie zmieniło w, w tej, w tej perspektywie. Nadal jest ewidentnie yy, pod górę jest, a, a, a auto po prostu jedzie samo.
To jest bardzo ciekawy temat i możemy powiedzieć, że można znaleźć strony, informacje w internecie i takich miejsc jest kilka, w Polsce też chyba, nie?
Tak, tak, w Polsce gdzieś koło, koło Żagania, czy koło, koło Żor.
Także, ale sprawdzimy, bo są geomapy. Ja tak o tym czytałem, jeszcze nie, nie, nie otworzyłem tych stron, że na tych stronach, gdzie pokazują te, te, te przestrzeni, jak położone są górki i doliny, że niby na tych mapach geo to nie jest góra, ale sprawdzimy to. Sprawdzimy to na miejscu i potem na tych mapach jeszcze.
Co jeszcze ciekawego jest? Niektórzy się skarżą, e, że odczuwają w tym miejscu taki jakiś dyskomfort, e, nawet podobno zdarzały się jakieś omdlenia. Ja muszę osobiście powiedzieć, a, a teraz za chwilę będę tam, e, nie wiem, dwudziesty, trzydziesty raz, że ja się tam źle czuję. Czuję jakiś taki ucisk na, na skronie, tak jak, tak jak przy początku takiego migrenowego bólu głowy. I to mam zawsze. I nie wiem, albo sobie to po prostu wymówiłem i, i, i nie ma...
No sprawdzimy dzisiaj ponownie.
No.
Ciekawe, jak ja zareaguję, ale czytałem też taka, nie wiem czy zabawna informacja, że w tysiąc siedemset czy osiemset którymś roku, to jest w dokumentach kościelnych ponoć, że tutaj była jakaś awaria i U F O wylądowało.
O.
I coś takiego nawet jest, ale czy to prawda?
I teraz, i teraz zwróć uwagę.
Do...
Jedziemy ewidentnie z góry, tak?
Z góry.
Z góry. Ja wrzucam luz. Nic kompletnie teraz nie będę robił. Możesz tutaj zobaczyć. Nie, docis- nie, nie, nie naciskam żadnego.
To jest ta góra, czy dojeżdżamy do teraz?
Tak, to już jest ta góra.
Ale teraz jedziemy w dół i hamuje wręcz.
Jedziemy w dół i, i co? <laughs> I co się dzieje?
O, to nie jest złudzenie.
Nie.
To jest rzeczywiście.
No ale, ale, ale ja, ja nic nie robię, ja nie dotykam w ogóle niczego. I teraz, i teraz zobacz.
I co, i nas pociągnie do tyłu? Nie, to jest niemożliwe.
No. I jedziemy.
My potem zawrócimy, jeszcze przodem pojedziemy, ale tutaj możemy wjechać na ten parking, nie?
Tak.
No rzeczywiście.
No i jedziemy do tyłu.
Proszę Państwa, auto stanęło i jedzie do tyłu.
I jedzie do tyłu.
Niesamowite.
No, wjedziemy na parking. Z- zrobimy eksperyment z butelką. Sfilmujesz tą perspektywę, zobaczysz. No to dla mnie to jest ewidentnie w tej chwili z góry. O, tu jest ładny parking. Można się zatrzymać.
Zaraz zrobimy test z butelką.
Mm. No i teraz, teraz zobacz, no przecież to jest ewidentnie pod górę, bo tam się, bo tam się perspektywa, horyzont się załamuje, tak? Jest pod górę, tutaj mamy, y, tutaj w tą stronę, mamy po prostu w dół, no bo, no ja to tak widzę i...
Nie jest ewidentnie, to nie jest żadne złudzenie, tu jest po prostu...
No to teraz zobacz, co się będzie działo z wodą.
No, niech się kula. Butelka kula się sama pod górę.
Żeby to ocenić, to trzeba tu przyjechać, bo na filmie nie wiem, czy to będzie widoczne. Jest góra, jest faktycznie góra.
Nic nie robię.
Samochód się zatrzymał i jedzie pod górę. I
No jedziemy, jedziemy, jedziemy pod górę, nie?
najeżdżamy na górę. Jest wyłączony bieg, auto na luzie i poczekamy.
Luz, pyk, no. I nawet przyhamuję, patrz, przyhamuję go, przyhamuję go i, zwa, i zwalniam, i zwalniam hamulec.
Przyhamowane i jedzie. I jedzie pod górę samo.
Jedzie i piszczy. Bo pan operator, pan redaktor nie zapiął pasu.
E, nie za pasów. No i dowód. Jedziemy pod górę. Na luzie. Auto, które waży, no ile?
<laughs> Półtorej tony.
Półtorej tony. Jak to wytłumaczyć?
Z nami dwie tony.
Z nami dwie tony. Ja, <laughs> jak to wytłumaczyć? No, są różne teorie, ale to nie jest do końca zbadane. Nie wiadomo, dlaczego tak się dzieje.
No i ja już taki ucisk, ja już taki ucisk tutaj na skroń już czuję. Ja tu się po prostu, nie wiem, czy to jest sugestia, czy to, ale ja już się źle czuję generalnie.
Ale ja chyba też. Mhm. Nie, nie, skoro samochód...
Przyjeżdżam tutaj rowerem bardzo często, robię sobie postój, ale po pięciu minutach, dziesięciu maksymalnie muszę stąd odjechać, bo...
To jest kwestia, to nie jest, skoro butelka się obraca i, i, i do góry, yy, ją wciąga pod górę, czyli to nie jest kwestia magnetyczna.
Mhm.
Yy, to jest jakaś siła grawitacji niesamowita, tutaj wzmocniona. Być może U F O <laughs> ciągle oddziałuje, ale ciekawy bardzo temat. Zapraszamy tutaj w to miejsce w komentarzach, tak, kto był, kto widział, jakie wnioski.
No, piszcie w komentarzach, co tam na ten temat myślicie. I jakie, jakie wasze odczucia, jak, jak z waszym, nie wiem, czy coś was tutaj niepokoiło, czy mieliście jakiś, jakiś ból głowy, czy coś podobnego.
Ciągle jedziemy na luzie samochodem pod górę. I teraz widać, jak ten samochód wyjeżdża przed chwilą. Jego w ogóle nie było widać. I po prostu widać, że on jechał pod górę, a my
No, no to jest ewidentnie jest pod górę.
Pod górę i tutaj będzie zjeżdżał w dół, a my jechaliśmy na luzie pod tę górę. No nic, życzymy.
To jedziemy na kawę.